Dzisiaj chciałbym poruszyć temat funkcji nowoczesnych smartfonów. Pierwsze pytanie, na jakiej zasadzie działają karty eSIM?
eSIM. Rewolucyjna technologia, która umożliwia korzystanie z telefonu przy użyciu cyfrowej karty SIM, czyli bez posiadania tradycyjnej fizy- fizycznej karty SIM. W pełni wirtualną eSIM na urządzeniu, którą można aktywować drogą elektroniczną. Funkcja eSIM dostępna jest między innymi w nowszych modelach iPhone. eSIM działa w telefonach od Apple dzięki funkcji Dual SIM, w telefonach Samsung, ale w składanej Motorola Razr, która wspiera jedynie cyfrowe karty eSIM. Z tego rozwiązania możesz skorzystać na przykład na smartwatchu i odbierać na nim wiadomości, nawet jeśli nie masz smartfona pod ręką.
Drugie pytanie, co daje wyższe odświeżanie ekranu?
Częstotliwość odświeżania ekranu. Standardem w smartfonach jest sześćdziesiąt herców, ale w coraz większej liczbie modeli dostępne są ekrany dziewięćdziesiąt herców, a nawet więcej. sto dwadzieścia herców na przykład w Samsungu Galaxy S dwadzieścia, Samsungu S dwadzieścia Plus i Samsungu Galaxy S dwadzieścia Ultra, czy sto czterdzieści cztery herce w Xiaomi Mi dziesięć T i Xiaomi Mi dziesięć T Pro. Podwyższona częstotliwość przekłada się na płynniejsze ruchy obiektów na ekranie, co ma znaczenie choćby w grach. Ruch postaci nie jest rozmazany lub podczas korzystania z menu telefonu szybko przewijane elementy są w pełni czytelne. Różnica jest szczególnie widoczna po ponownym skorzystaniu z urządzenia z niższą częstotliwością odświeżania ekranu. W niektórych smartfonach można ręcznie ustawić ten parametr i warto to zrobić, żeby cieszyć się lepszą jakością obrazu.
Trzecie pytanie, jakie są zalety nagrywania w wysokich rozdzielczościach?
Nagrywanie w wysokich rozdzielczościach. Wiele współczesnych smartfonów oferuje możliwość nagrywania w rozdzielczości cztery K, Huawei P czterdzieści pięć G czy Motorola One Zoom, a nawet osiem K Samsung Galaxy S dwadzieścia czy Xiaomi Mi dziesięć T. Jednak nie zawsze jest to ustawienie domyślne. Przykładowo w iPhone jedenaście Pro po włączeniu nagrywania ustawiane jest na dziesięć osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu klatkach na sekundę i dopiero z poziomu menu urządzenia można wybrać nagrywanie w wyższej rozdzielczości. Można też zmienić liczbę klatek. Warto o tym pamiętać, aby osiągnąć jak najlepszą jakość nagrywania.
Czwarte pytanie, jakie zalety posiada składany ekran w smartfonie?
Składany ekran. Po kilkunastu latach nieobecności na rynku do łask wracają telefony z klapką, ale w nowym wydaniu. Ze składanym dużym ekranem zaginany wyświetlacz pozwala jednym ruchem ręki zamienić smartfon w większe urządzenie. Dzięki temu sprzęt z bardzo dużym wyświetlaczem może zmieścić się w kieszeni Takie rozwiązanie zastosowano w Motorola Razr, ale także w Samsungu Z Flip, w którym ekran można podzielić na dwie przestrzenie robocze, a po rozłożeniu pod kątem dziewięćdziesięciu stopni może być wykorzystywany jako statyw do wideorozmów czy efektownych zdjęć timelapse.
Piąte pytanie. Co to pięć G?
pięć G. Technologia jest już dostępna dla użytkowników Orange, dlatego warto więc już dziś wybrać smartfon obsługujący sieć pięć G, jak Huawei P czterdzieści pięć G czy Samsung Galaxy S dwadzieścia Ultra. Sieć piątej generacji to nie tylko zdecydowanie większa prędkość transferu danych, nawet dziesięć razy szybszy internet mobilny od obecnego standardu łączności cztery G, lecz także szereg smart rozwiązań dla użytkowników, między innymi korzystanie z internetu.
Nope.
Szóste pytanie. Co dają wirtualne przyciski na smartfonie?
Wirtualne przyciski. Producenci smartfonów odchodzą od przycisków na froncie urządzeń na rzecz sterowania gestami. Jeśli jednak wolisz mieć pod ręką przycisk, możesz włączyć wirtualny, a dodatkowo w pełni go skonfigurować i wyznaczyć, jakie funkcje nim uruchamiając lub jakie akcje wywoływać. Rozwiązanie to jest zarówno dostępne w urządzeniach z iOS, gdzie wirtualny button imituje przycisk Home, ale można nadać mu też inne funkcje, jak i w smartfonach z systemem Android.
Siódme pytanie. Czym jest Samsung DeX?
Samsung DeX. Kolejne rozwiązanie marki Samsung sprawdzi się idealnie podczas prezentacji spotkań. Dzięki Samsung DeX, skrót od Desktop Experience, po podłączeniu smartfona, telewizora, projektora lub monitora można na dużym ekranie wyświetlać prezentacje, zdjęcia lub projekty, lub korzystać z internetu i wielu aplikacji jednocześnie i mieć dostęp do wszelkich funkcji smartfona. Smartfon dzięki temu zamienia się w komputer z monitorem.